Cześć, jestem Dawid, jesteśmy w naszym firmowym warsztacie. Za mną jest Tesla Model trzy w wersji Performance i powoli przygotowujemy ją do jazdy na torze. Dzisiaj będziemy regulować zawieszenie, obniżać, żeby się lepiej kleiło. Jesteśmy na torze Silesia Ring w Kamieniu Śląskim. Jest to jeden z najnowszych torów w Europie. Całkiem niedawno przygotowaliśmy naszą firmową Teslę do jazdy na torze, do sportowej, szybkiej jazdy. Chcieliśmy sprawdzić, czy samochód elektryczny nadaje się do tak ekstremalnego użytkowania. Dzisiaj to sprawdziliśmy i nadaje się.